Uuu. O mój Boże! Ale czaderski sweter! Boże! Ach, no dobra, nie wszystko złoto, co się świeci i tutaj akurat dobrym przykładem może być ten sweter, bo jest on z sieciówy, ale czy to ma znaczenie? Jest tak piękny i powiem szczerze, zawsze marzyłam, żeby obłożyć się łańcuchem choinkowym i teraz będę miała ku temu możliwość. No jest to rzecz nietuzinkowa, niestety jest to sieciówka, ale prawda jest taka, że do lumpeksów trafiają ubrania z sieciówek, które są ze starszych kolekcji i są to też czasem takie kolekcje, które w ogóle nie trafiają na polski rynek. Więc nie obawiajmy się nich, nie unikajmy ich, bo sieciówki naprawdę zdarza się, że mają bardzo dobrą jakość materiału i są ciekawe, unikatowe. I uwaga, uwaga, kosztuje zawrotne 30 zł minus 40%, czyli mamy tutaj 6, 12, czyli minus 12 zł. Szybka matematyka. Nie no, czaderski jest. Na razie chyba wygrywa to wszystko. Jezu, ja go biorę ze sobą. Piękny. Jeszcze kilka lat temu Polacy byli uznawani za naród nieco smutny i mało kolorowy i mam na myśli tutaj ubrania. Ale fajne jest to, że to się zmieniło i to bardzo. Na przestrzeni lat mam wrażenie, że ludzie naprawdę zaczęli zwracać uwagę na to, jak wyglądają i przede wszystkim mniej się boją tej mody. Ja to dostrzegam u siebie w sklepie i bardzo mnie to cieszy. Zresztą ja zawsze wszystkich nakłaniam do tego, żeby jednak próbowali założyć coś kolorowego, szalonego i może nieco innego od wszystkich. O, i proszę bardzo, mamy tutaj coś takiego, co jest na pewno nietypowe i jest to piżamka arbuzowa, więc jeśli planujecie jakieś owocowe party, ja myślę, że warto się skusić na to polarkowe, arbuzowe cudo. Ale szukajmy jeszcze czegoś dalej. Tego póki co chyba nie zabiorę. Chociaż albo zabiorę. A wezmę, co by nie.